Dzisiaj uczestniczyliśmy w fantastycznym wydarzeniu. Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła drugiego zorganizował mini piknik naukowy w naszej szkole partnerskiej w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia bohaterów Porytowego Wzgórza w Janowie Lubelskim. To nowy etap naszej współpracy. Dzięki dzisiejszemu wydarzeniu uczniowie tej szkoły mogli wziąć udział w wykładach popularyzujących naukę, w prezentacjach, ale także w warsztatach chemicznych, biotechnologicznych, jak również zajęciach z zakresu profilaktyki zdrowotnej. Nie chcieliśmy tylko pokazać tych możliwości, jakie daje uniwersytet w kontekście zdobywania wiedzy, w kontekście studiów, ale także jeśli chodzi o możliwości wyjazdów naukowych, wymian międzynarodowych. Stąd też promocja programu Erasmus plus, co łączy się z projektem obchodów dwudziestej rocznicy wstąpienia Polski do Unii Europejskiej.